Yo, siemano, z tej strony Rex. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale w Halloween, bo dzisiaj mamy Halloween. Nie jest to niestety sobota jak w tamtym roku, tylko to jest właśnie niedziela, gdzie no niedziela to nie jest przecież dzień Halloween, tylko taki, no wiecie, Jezusowy, ale <clears throat> dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie <clears throat> i przepraszam, bo jestem chory. <clears throat> Chore gardło raz mi leci z nosa. Niestety, no każdego może brać przeziębienie. I dziś, słuchajcie, zaczynamy nową serię Minecraft Survival, która na pewno będzie super. Więc zostawcie pod tym filmem łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, bo tak będzie po prostu super. Jest to, słuchajcie, mój serwer, więc na pewno ktoś będzie mógł do niego dołączyć. Na przykład jak mi się uda, to będzie również odcinek z Minehunta. Lecz najpierw, słuchajcie, będziemy robić sobie survival. Więc to też jest bardzo fajne. Słuchajcie, mamy już jagódki, bardzo fajne. Już mamy pierwsze jedzonko. Zaraz będziemy oczywiście zbierać sobie drewno, jak prawdziwi Minecraftowcy. Więc tak. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i słuchajcie, będzie super, jak tak zrobicie. Możecie również napisać komentarz, wbijać na mojego TikToka, Instagrama i inne fajne social media. Nie wiem, czy to tak można nazwać. W ogóle duże to drzewo. Duże. Dobra, może to jakoś zbiorę. Nie wiem, czy mi się uda. Więc no tak jak mówię, po prostu dzisiaj robimy sobie zwykły survival. Więc bardzo Was zapraszam do zostawiania łapki w górę, żeby tego survivala było więcej. Ja od razu się zrespawnowałem w wiosce. To też jest bardzo fajne. Mamy tutaj pancakesy. Fajnie, zaraz zrobimy sobie podstawowe ity. Zniszczymy... Uuu, mamy tą straszną... Mamy tego strasznego pancake'a. Super, dobra. Więc tak. W ogóle campfire'a tutaj mają. Fajnie. Więc tutaj, o, jedzonko. Super, dobra. Zbierajmy sobie jeszcze tutaj.
Będziemy mieć na sam początek filmu bardzo dużo jedzonka. Zamiast robić podstawowe ity, to my już się zabieramy za farmę. Czy to nie jest dziwne? Bo chyba tak. Dobra, już tutaj nie chcę żadnych farm. Jest, słuchajcie, Iron Golem. Dobra. Więc sobie od razu zrobimy crafting i patyki. Dobra. Od razu sobie tutaj robimy siekierkę. Kilofik oraz mieczyk. Tak, mieczyk jest bardzo ważny, więc dlatego go sobie wziąłem. Dobra, muszę sobie jakoś ustawić teraz ekwipunek mój. Tutaj tak, tutaj tak, dobra. Może nie, te patyki mi nie są potrzebne. Mamy do budowania, więc ja się od razu boję, więc ja już go od razu walnę. Kurde, co jest? Jak? A, bo ja zrobiłem taki głupi błąd, no nie. Teraz muszę od nowa zbierać moje itemki. Znaczy, są tam moje itemki, ale muszę je teraz znaleźć. Golem! Nienawidzę cię. Noc halloweenową cię nienawidzę. Dobra. Pozbierajmy to sobie. Muszę od nowa wszystkie itemy robić. Kurde. Czy to tak musiało być? To przez mój błąd. Wiem o tym, widzowie. Wiem o tym, że to przez mój błąd, ale żeby aż taki, to się nie spodziewałem. Dobra. <clears throat> Jeszcze raz. Jeszcze raz. O, teraz no mnie nie złapie. Ej, ale mi się szybko kończy ta. No i co, golem? Co, teraz mnie złapać nie możesz, he? No. Ale mi się szybko ta siekiera kończy. Dobra, mamy to, elo. Elo. A, proszę bardzo. Mamy już, słuchajcie, od razu żelazo. Bardzo dobrze. Dobra. Przez te borówki można robić fajne klacze. Jak i się najeść nimi, więc mogę to sobie pozbierać. Dobra.
A, pomyślałem, że mogę, słuchajcie, zrobić zatrzymanie ekranu. Bardzo przepraszam. Bo chyba nie mogę. No nie mogę. Dobra, nie było tego. Nie było tego, słuchajcie, tej scenki nie było. Ziemniaki. Przepraszam. Przepraszam bardzo. Dobra. Gdzie może być nasz dom? Ale najpierw sobie pójdźmy po diamenty, to będzie najważniejsze. Ale najpierw się gdzieś usadźmy, bo już noc, a ja mam Fullbrighta. Co ty tu, koleś, robisz? Ej, słuchajcie, mamy tego. I od razu mamy piec. Ja! O, krówka. Fajnie. Dzięki. Dobra, cześć. O, ma coś. Ale to nie z tego mięsa, he. To nie z tego mięsa. Dobra. <clears throat> Weźmy sobie... Usadźmy się tu po prostu. Mamy sobie nową od razu siekierkę. Kurde, i mi zostało na ostatnie. No to musimy iść niestety. Musimy się niestety wybrać. Najpierw sobie zróbmy skrzyneczkę, żebyśmy tutaj mieli. Czekajcie, tu możemy mieć. Tu sobie wszystko dajmy, co niepotrzebne. I zaraz wyruszymy w podróż. W ogóle sobie jakiś chlebek też mogę zrobić od razu. Więc sobie go od razu zrobię. Dwa chlebki. No trochę mało, ale dobra. Zjedzmy coś sobie. Okej. Tylko żebym potem trafił. To sobie chyba najpierw na... Ej, zobaczcie! Przecież tak jest każdą noc halloweenową. Wszystkie moby mają na sobie pancake'y. Kurde! O, mamy ten od razu. A nie, przecież z tym nie zbiorę. A to jest od razu... Ej, cobble. Tutaj jest od razu. Dobra, zbierajmy sobie szybko. Musimy zebrać ten wungiel. Zabić tego. Gdzie on jest? <clears throat> Gdzie ten? Gdzie on jest?
Kurde! Kurde! Co ja zrobiłem? Ja pierdzielę! Ale ja mam nieszczęście. <gasps> Jeszcze creeper. Po prostu super. Owieczki. Ha, i co? I co, nie możesz mnie złapać teraz? Ha, no. Ej, owieczko, daj mi. Dobra. Dobra, mamy to. Przepraszam. Ej, od razu mamy łóżko. Dawaj to. Dobra. Mamy łóżko. Tam jest szkielet. Kurde. Gdzie jest w ogóle ten nasz domek? Gdzie się usadziliśmy tu? Co tam jest? A nie, to ten dom. No właśnie coś tak myślałem, że się zgubiłem chyba. Dobra. <clears throat> Mniejsza z tym. Mniejsza z tym. Zbierzmy sobie drewno od razu. Jeszcze nikt nie wbija. Nikt nie wbija, dobra. O! Ej, mamy od razu patyk. Super. Dobra. Ale sobie dam jeszcze więcej patyczków. Dobra, mamy to. Super. Pójdźmy sobie do jakiegoś, no do naszego domku. Gdzieś nasza skrzynka. O kurde.
Kurde no! Dlaczego ja mam takie nieszczęście? Czy ktoś mi to może powiedzieć? Czy po prostu jestem noobem? Czy może po prostu jestem noobem minecraftowym? Chyba po prostu, że jestem noobem. Kurde, to jest jeszcze z pancake'em. No super. Oddawaj mi pancake'a! Bo to był mój. Kurde. Ej, a nie, myślałem, że to jest furtka. Villagerzy nigdy nie mają furtek, prawda? To jest dziwne. Dobra. <clears throat> Tutaj gdzieś chodziłem. Czy to jest tu? Jedzonko. <clears throat> O i mamy od razu ten. Super. Mamy już od razu crafting. Dobre to. <clears throat> Dobre i to. Chyba będzie... Kurde! Kurde! O nie, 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 o nie. O nie, szybko. Muszę znaleźć ten mój dom. Kurde, on mnie goni. Stwór jeden. Okej. Dobra. Hop, hop, hop. Hop. A, tutaj jest ten zombiak. Muszę wskoczyć do wody. Chyba to był zły pomysł. Tak, to był zły pomysł. Szybko do domku. O, kolejne jedzonko oraz drewno. Super, villagerzy są naprawdę bardzo mili. Dobra. Robimy sobie patyczki. Szybko. Tą siekierkę. Mieczyk. Dobra. Dziękuję panu za łóżko. Potrzebuję troszeczkę więcej tego drewna. Chyba już ich tam zarażają, oby nie. A co ja w ogóle robię? <clears throat> Mamy przycisk. Dobra. A, najpierw potrzebuję patyki. No tak.
O kurde. O kurde. Tam jest jeszcze creeper. No po prostu świetnie, no. Kurde, villager. Musisz mi pomóc. Pomożesz? Mi, villager? No ja muszę jakoś zniszczyć tego szkieleta. Tam on jest. Ja się boję. Nie, nie wychodź. Kurde! Oh shit! Oh shit. Chodź tu. Kurde! Ja nie zabiję. Dobra, jest słońce. No tak, przecież dzień już. Ale dobrze. Kurde, jednak nie! Wszyscy się kryją. Przed nocą. Dobra. <clears throat> Dobra, muszę znaleźć mój dom. Jakiegoś chociaż moba zabić. Tego szkieleta głupiego. <clears throat> Przed szkieletami nie ma ucieczki, jak i przed creeperami. Nie wiem, gdzie ja tak skaczę przez te. Ja nawet nie mam borówek, więc jak ja mam zrobić klacza? <clears throat> Dobra, mamy! Dobra, zabiłem. Hopsi. Dobra. Mamy tu coś? Nie mamy tu niczego. Dobra, mamy. Potrzebujemy żelaza, więc zaraz wyruszymy do tego. Każde drewno jest teraz przydatne. Pamiętajcie. Każde drewno, dobra. Dobra. <clears throat> Robimy sobie hop. Dobra, mamy to. <clears throat> Teraz mamy lepszy set. I możemy tak, słuchajcie, iść do kopalni. Tylko jeszcze jedzonko mi jest potrzebne. Albo jakiś piec. Muszę znaleźć ten mój domek. Łóżko mamy, więc spokojnie. Już tyle. <gasps> Emeraldy. To są emeraldy, dobra. Nie będziemy ich zabierać. <clears throat> Kurde, no. <gasps> Ile chlebków. Normalnie nie wiem. O, kolejny crafting, ale on nam nie jest potrzebny. Musimy wszystkie tutaj dom... A, tu jest ten z emeraldami typ. To ten! Tak, to ten! To ten mój. Dobra. Dobra, let's go. Tutaj możemy w ogóle tutaj zakryć. Żeby nam tu nikt nie wchodził. To będzie, słuchajcie, nasza chata. Dobra. Mamy własnego villagera, więc jest super. Ej, mamy torch! Ale nie, on nam nie jest potrzebny, bo przecież mamy Fullbrighta. <clears throat> Przecież mamy Fullbrighta, to on nam nie jest potrzebny. Ale na wszelki wypadek. Dobra. <clears throat> Chyba mogę iść. Tak sądzę. Dobra, podputka. Życz mi i dobrej drogi, dobra? Kurde, ten dirt. Nie wiem, po co ja go tutaj postawiłem. Dobra, wyruszamy!